Witam wszystkich na kanale Inwestowanie Indywidualne i zapraszam na odcinek z bardzo popularnej serii, a mianowicie trzy spółki na ten tydzień. Zacznijmy więc od razu od tych spółek, a konkretnie od pierwszej z nich, a będzie to Greenix, spółka, która w ostatnim czasie na pewno zyskała na popularności. Nie jest to może jakaś spółka bardzo duża, spółka notowana w głównych indeksach, no ale jednak myślę jest rozpoznawalna przez bardzo, bardzo wielu inwestorów, a to wszystko za sprawą no, gdzieś tam postępowań sądowych i informacji, które są oczekiwane w najbliższym czasie i niektórzy mówią, że do tych informacji jest już zdecydowanie bliżej niż dalej. No i ja myślę, z tym sformułowaniem się też zgodzę. Chodzi oczywiście o postępowanie arbitrażowe. Greenix domaga się ogromnych pieniędzy od polskiego rządu. Postępowanie zresztą się już zakończyło. Teraz trwa oczekiwanie na wyrok. Spójrzmy na wykres i tutaj nawet nie tyle ta spółka znalazła się w tym zestawieniu pod właśnie jakieś ewentualne informacje, które mogłyby się na przykład w tym tygodniu pojawić, co z takich zwyczajnych kwestii technicznych, które moim zdaniem są tutaj ciekawe i to one mogą gdzieś tutaj zadecydować o tym, że w tym tygodniu na spółce Greenix będziemy obserwować dobrą postawę. Więc spójrzmy bliżej, jak sytuacja tutaj wygląda. No, po tych wzrostach, które tak na dobre rozpoczęły się pod koniec listopada, 29 listopad jest to właśnie dzień ogłoszenia informacji o zakończeniu postępowania arbitrażowego. Wtedy 40 blisko procentowe wzrosty, które wcale nie zostały oddane, a jeszcze gdzieś tam wynosiły spółkę na wyższe poziomy, cały czas utrzymując te okolice szczytu w okolicach złoty 60, złoty 70, okolice złoty 80 również. No i potem taki kolejny strzał, można tak kolokwialnie powiedzieć, 2 styczeń, zaraz początek roku, 40 również blisko procentowe wzrosty, no i już takie oderwanie się od tych okolic złotówkowych na zdecydowanie wyższe poziomy. Wtedy najwyższy odnotowany poziom to okolice 2,66, ale to nie koniec, bo po raptem takich dwóch sesjach, które powiedzmy możemy nazwać jakąś chwilową realizacją zysków, chwilową korektą, tak właściwie jedna z nich była spadkowa, no ale jednak ta druga z tym 6% wzrostem również moim zdaniem jeszcze powiedzmy do korekty może się zaliczyć, tam zapewne jakaś wymiana akcjonariatu trwała, no to już kolejne sesje przyniosły jeszcze wyższe poziomy, bo 2,77 5 stycznia odnotowane zostało. No i to najwyższy poziom jak na razie, jaki na akcjach Greenix obserwowaliśmy w tym ruchu wzrostowym. Od tego czasu, od właśnie 5 stycznia, trend taki spadkowy nam się tutaj zarysował.
Aczkolwiek no, trend spadkowy, który jak najbardziej moim zdaniem nie ma jakichś tutaj przejawów negatywnych, no bo po pierwsze proszę spojrzeć, po jak potężnych wzrostach jesteśmy, na jakich poziomach był choćby wskaźnik RSI, który był wtedy obserwowany. Proszę spojrzeć, tutaj poziomy rzędu 82, nawet czasem 85, 6, no i nie było momentu nawet na schłodzenie tego wskaźnika, w związku z czym taka właśnie korekta dłuższa jak najbardziej potrzebna. I też proszę spojrzeć, że nawet po tych spadkach wskaźnik RSI wcale nie jest jakoś bardzo ekstremalnie schłodzony, raptem okolice 50 kilku punktów obserwujemy aktualnie. No i też ta korekta wcale nie miała jakiegoś takiego potężnego wymiaru, nie było to całkowite oddanie wzrostów, jak to często ma miejsce na przykład spółkach z rynku New Connect, spółkach spekulacyjnych. Tam jedna sesja powiedzmy 40-50% wzrostu, a kolejna to na przykład 40% spadek i całość zostaje oddana, spółka wraca do poziomu startu. Tutaj tak to się nie stało. No, ten spadek powiedzmy do najniższego swojego momentu to okolice 20 kilku procent, także nie jest strasznie, tak bym to po prostu określił. Szczególnie, że wydaje się, iż ten trend spadkowy gdzieś tutaj chwilowy został aktualnie zanegowany tym ponad 12% wzrostem z 26 stycznia. Gdzieś prawidłowe formacje nam się tutaj na wykresie potworzyły, formacje świeczkowe. Również proszę spojrzeć na wolumen, tutaj bardzo pozytywne i bardzo ciekawe zachowanie te sesje, kiedy obserwujemy czy to wzrosty, czy to jakieś właśnie wyciąganie z niższych poziomów, no one cechują się zdecydowanie większą wartością wolumenu niż sesje spadkowe, także to też gdzieś moim zdaniem sygnał pozytywny. No i aktualnie trwamy w takim ruchu, który no, trudno określić zarówno ruchem spadkowym. Myślę, że ten taki ruch spadkowy definitywny, który był tą korektą, on się już zakończył, a to, co obserwujemy aktualnie, to takie właśnie wyczekiwanie, czy to na jakieś informacje, czy to na jakiś większy ruch, który z pomocą większego kapitału miałby się na przykład tutaj zrealizować, wynieść kurs na przykład w okolice 3 zł, może nawet trochę wyżej. No aktualnie 2,35, takie poziomy obserwujemy. No i cóż, myślę, że w tym tygodniu jest szansa na pokonanie choćby poziomu 2,50. To taki troszeczkę poziom psychologiczny w tym momencie może być, aczkolwiek z jego pokonaniem większych problemów być nie powinno. No i tak gdzieś takie moje oczekiwania właśnie dla spółki Greenix na ten tydzień. Pokonanie 2 zł i 50 groszy, wyjście na wyższe poziomy, może jakaś próba podejścia pod te rejony 2,60, 2,70, no ale to też będzie zależało od nastroju na rynku, no i czy jakiś większy kapitał nam się tutaj zaangażuje, większy wolumen, no i co za tym idzie, większe ruchy będą na kursie obserwowane. Kolejna spółka PKP Cargo, spółka, która również w ciekawym miejscu na wykresie, po doskonałym, wręcz książkowym podwójnym dnie, które miało miejsce mniej więcej tutaj pierwszy dołek koniec września, drugi dołek połowa października, bardzo prawidłowy ruch wzrostowy, dość szybki, dość dynamiczny i z rejonów 10-11 zł do okolicy złotych 16,50, także jak najbardziej wzrost robiący wrażenie, myślę, możemy tak to określić. Brak jakichś większych korekt w tym ruchu, raptem jakieś kilkusesyjne zawahania. No i cóż, po dojściu właśnie w te rejony przeze mnie wcześniej wspomniane nastąpiła korekta, również zasłużona i również prawidłowa. Proszę spojrzeć na wskaźniki, jak wtedy przegrzane były akcje PKP Cargo. Takie zejście do okolic 14 zł, jak najbardziej prawidłowe. Myślę, że możemy sobie nawet zaznaczyć w tych okolicach właśnie 14 zł poziom wsparcia. On praktycznie tutaj trzykrotnie odgrywał rolę, raz w tym ruchu wzrostowym jako takie podparcie pod chwilową korektę w locie i potem dwukrotnie jako właśnie korekta w ostatnim czasie, ale też warto zauważyć, czy może jakieś ciekawe formacje nam się tutaj na tym wykresie nie będą rysowały i jakieś wybicie nie będzie miało miejsca. Myślę, że jest to prawdopodobne, biorąc pod uwagę układ tutaj tych świeczek i jeżeli weźmiemy pod uwagę właśnie to podparcie w rejonie 14 zł i od tych 14 zł będziemy właśnie jakby patrzeć, spoglądać na wykres, no to mamy tutaj taki najwyższą tą falę wzrostową, pierwszą właśnie z rejonu 14 do ponad 16 zł, potem wyhamowanie, druga fala mniejsza, no i teraz ta trzecia fala, która praktycznie się zakończyła, najniższa z tych trzech. No i zbliżamy się, myślę, do końca, do dopełnienia tej formacji i co za tym idzie do ewentualnego większego ruchu. Myślę, że taki ruch może nastąpić i będzie to moim zdaniem, jeżeli właśnie miałoby tu jakieś wybicie być obserwowane, ruch prowzrostowy zdecydowanie i myślę, że takim punktem docelowym mogłoby być nawet ponowne przetestowanie tych okolic 16,50. Wskaźniki bardzo prawidłowe do rozpoczęcia ewentualnego ruchu wzrostowego, także PKP Cargo jak najbardziej do obserwacji, bo może być tutaj ciekawie. Wykres naprawdę daje tutaj pole ewentualne do popisu dla spółki. Uważam, że jest bardzo, bardzo interesujący. Dajcie znać, co sądzicie na temat PKP Cargo i tej sytuacji na wykresie w komentarzach. Kolejna, trzecia i zarazem ostatnia spółka, Ten Square Games, więc no, duży przedstawiciel sektora gamingowego, który również na wykresie wygląda dość ciekawie, może nie aż tak ciekawie jak PKP Cargo, ale jednak warto się spółce przyjrzeć. No, w końcu udało się oderwać tutaj pod koniec października z rejonu 90 zł, podejście pod 100 zł udane, ten poziom przebity bez większych problemów, potem okolice 120-125 zł również udało się wybić. Tutaj kluczową rolę odegrała ta sesja z 22 listopada, duży wzrost, duży, duży wolumen i to ona dała sygnał i napęd do tych wszystkich wzrostów, które były obserwowane właśnie po niej. Takie jest moje zdanie na temat Ten Square Games, no ale nic dziwnego, te wzrosty wtedy nie brały się z niczego. Po wzrostach w okolice 144 nawet złotych nastąpiła korekta, oczywiście korekta typowo moim zdaniem techniczna. Typowo techniczna, dlatego że po tej korekcie odnotowaliśmy kolejną falę wzrostową, która wyniosła kurs na jeszcze wyższe poziomy, a mianowicie okolice 150, 160 nawet ponad złotych, a dokładnie szczyt z 11 stycznia, szczyt w tym ruchu wzrostowym 164,40, więc no, porównując choćby z tym poziomem 90 zł jeszcze z końca października, może to jak najbardziej robić wrażenie. Niewiele zabrakło, a tutaj prawie że 100% stopa zwrotu byłaby obserwowana, no bo raptem tutaj okolice 90 zł, a gdybyśmy mieli 180, no to wtedy ten wzrost już by był naprawdę bardzo, bardzo imponujący, ale niewykluczone, że ten poziom 180 zł wkrótce obserwować będziemy. Tutaj również korekta techniczna, co prawda no ona zabrała całość z tego wzrostu i znaleźliśmy się w poziomie, z którego ten ruch wzrostowy startował, ale jednak zadziałał ten poziom jako wsparcie. Obserwujemy ponowne odbicie nawet gdzieś tutaj świeczkami i wolumenem zbliżone do tego, jakie było obserwowane wtedy. Nawet teraz ta postawa, bym powiedział, bardziej pozytywna, jeżeli gdzieś tutaj chodzi o wskaźniki. No i pytanie, czy kontynuacja tego ruchu obserwowana nie będzie, a jeżeli tak miałoby być, to myślę, że tym razem już ten ruch nie zakończy się na poziomie 160 zł, a właśnie na poziomach wyższych, mówiąc To sformułowanie, mam na myśli właśnie poziomy 170-180 zł. Myślę, że jest to taki rejon, do którego walory Ten Square Games chciałyby dotrzeć po to, aby ewentualnie dać sygnał, że są w stanie w kolejnych falach wzrostowych podejść nawet pod poziom 200 zł. Cały czas tutaj przypominam o tej luce, która czeka na poziomach, wydaje się na ten moment nieosiągalnych dla kursu, ale one moim zdaniem osiągalne jak najbardziej są, tylko po prostu potrzeba czasu, potrzeba też jakichś impulsów wzrostowych, czy to informacji ze spółki, które przekazałyby inwestorom dobre informacje, czy to finansowe, czy to gdzieś pod względem ewentualnej przyszłości, rozwoju nowych gier, rozwoju sieci sprzedaży i tak dalej. To wszystko, co po prostu w branży gamingowej się liczy, to co potem przełoży się na wyniki finansowe tego, myślę, można powiedzieć śmiało, giganta gamingowego. Więc tutaj również spoglądamy na ten Square Games, obserwujemy, co się dzieje, no i liczymy na wzrosty, myślę, można tak śmiało powiedzieć. Cel na ten tydzień to moim zdaniem te właśnie 159, 160 zł. Czy tak będzie? Zobaczymy. Dajcie znać, co sądzicie na temat tych wszystkich trzech spółek, które w tym odcinku przedstawiłem. Na koniec szybkie podsumowanie w tabelce. GreenX, PKP Cargo oraz Ten Square Games to moim zdaniem trzy spółki na ten tydzień. W tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam oczywiście do oglądania innych materiałów, do komentowania, oceniania i oczywiście najważniejsze do subskrybowania kanału i udostępniania materiałów. Do usłyszenia. Cześć!